Dlaczego na Linuxa nie ma wirusów? Bardzo często zadaję takie pytanie, kiedy rozmawiam o polityce najmniejszych uprawnień. To pytanie zawiera oczywistą nieprawdę, wirusy na Linuxie mają się coraz lepiej, ale w dalszym ciągu o kilka rzędów wielkości gorzej niż malware Windowsowy lub Androidowy. Więc do celów udowodnienia pewnej tezy takie pytanie sprawdza się świetnie. Odpowiedź zresztą na tak postawione pytanie zwykle sprawia moim rozmówcom sporo problemów, co nieustannie mnie dziwi w erze, kiedy ransomware jest od lat przedstawiany jako jedno z głównych zagrożeń dla firm. Może jakbym inaczej sformułował pytanie i zapytał, dlaczego komputery z Windowsem łatwiej zainfekować niż te z Linuxem, sprowokowałbym ciekawszą dyskusję. I byłaby to dyskusja poświęcona nie tyle technologii i zabezpieczeniom, co nawykom korzystania z komputera przez użytkowników. Zwłaszcza jednemu nawykowi. Pracy z Windowsem na koncie z uprawnieniami administratora. Założę się, że często nawet nieświadomie. Byle tylko zainstalować antywirusa i można śmigać. No nie można. I generalnie takie podejście już od dawna nie ma sensu. Dziś właśnie skupię się na odpowiedzi na pytanie, czy Netflix miał rację, ogłaszając w 2015 roku, że antywirusy są martwe. I jak właściwie poradzić sobie z zagrożeniami płynącymi ze stacji końcowych użytkowników. Jedziemy z przeglądem. Przepisy bezpieczeństwa wzywają do wprowadzenia polityki najmniejszych przywilejów, co oznacza w skrócie ograniczenie dostępu, aby zmniejszyć tzw. Attack surface. Polityka najmniejszych uprawnień wymaga, aby każdy użytkownik, aplikacja i konto systemowe miały minimalny dostęp do zasobów potrzebnych do wykonywania swojej pracy. Wielu klientów, użytkowników lub aplikacji ma uprawnienia administratora lub roota z dostępem do poufnych danych czy systemów operacyjnych. W modelu z minimalnymi uprawnieniami konta administracyjne z podwyższonymi uprawnieniami przyznawane są tylko tym osobom, które naprawdę ich potrzebują. Wszyscy inni działają jako standardowi użytkownicy z odpowiednim zestawem uprawnień. Regulacje takie jak PCI DSS, HIPAA, SOX czy frameworki takie jak NIST czy CIS zalecają lub wręcz wymagają wdrożenia modelu o najmniejszych uprawnieniach w ramach programów compliance'owych. Podczas audytu może być konieczne wykazanie, w jaki sposób zasada najmniejszych uprawnień jest stosowana i egzekwowana w organizacji w celu kontroli kont administracyjnych. I nie, nie chodzi jedynie o konta administratorów w systemach krytycznych. Aby z powodzeniem stosować się do polityki najmniejszych przywilejów, trzeba przede wszystkim wiedzieć, którymi przywilejami musisz zarządzać. Oznacza to, że trzeba wiedzieć, które punkty końcowe i użytkownicy lokalni mają uprawnienia administratora, określić, które aplikacje są w użyciu i czy wymagają uprawnień administracyjnych do uruchamiania i zrozumieć swój poziom ryzyka dla kont usług i aplikacji z podwyższonym zestawem uprawnień.
Wyobraź sobie, o ile mniej szkód i ryzyka wyrządzą użytkownicy, jeśli usuniesz ich z grupy lokalnych administratorów, a jednocześnie zapewnisz im sposób na instalowanie zatwierdzonych aplikacji. W tym właśnie pomaga program IBM Privilege Manager. Możesz rozpocząć zresztą od zapoznania się z bezpłatnymi narzędziami IBM Least Privilege Discovery Tool i Endpoint Application Discovery Tool. Pisałem już o nich kiedyś na LinkedInie, a linki do nich załączam w opisie tego odcinka. IBM Privilege Manager potrafi komunikować się z setkami tysięcy maszyn jednocześnie. Za pomocą jednego pulpitu możesz sprawdzać zasady i polityki oraz realizować całodobową kontrolę nad każdym urządzeniem i aplikacją, którą nadzorujesz. Możesz odkryć, którzy użytkownicy i punkty końcowe mają lokalne prawa administracyjne, w tym uprawnienia ukryte lub zakodowane na stałe na komputerach, zarówno w domenie, jak i poza domeną, i automatycznie usunąć te uprawnienia w razie potrzeby. Pomaga to kontrolować członkostwo wszystkich lokalnych grup i użytkowników, aby zmniejszyć ryzyka wynikające chociażby z backdoorów. IBM Privilege Manager automatycznie podnosi poziom uprawnień aplikacji i danych, których potrzebują użytkownicy w całej organizacji, bez wymagania poświadczeń administracyjnych lub zmuszania użytkowników do zwracania się o wsparcie do działów IT. Zapewnia szczegółowe mechanizmy kontroli oparte na regułach, które określają i utrzymują dostęp do zaufanych aplikacji i procesów. Dzięki zaawansowanej analizie zagrożeń w czasie rzeczywistym rozwiązanie tworzy białe, czarne lub szare listy aplikacji zgodnie z elastycznymi zasadami, które samemu zdefiniujesz. Ponadto każda aplikacja może zostać poddana kwarantannie i piaskownicy w dowolnym momencie, jeśli uznamy to za konieczne, niezależnie od jej oznaczenia na liście. Aplikację poddaną kwarantannie można bezpiecznie uruchomić i przetestować bez ryzyka narażenia folderów systemowych lub konfiguracji systemu operacyjnego. No i najważniejsze, zwłaszcza <laughs> dla zarządu podczas audytu, możemy udostępnić audytorom łatwy do zrozumienia i możliwy do przeprowadzenia audyt wszystkich zasad aplikacji, poświadczeń administracyjnych i działań związanych z podnoszeniem uprawnień. Dostarczasz im tym samym jasny obraz swoich poziomów zgodności i ewentualnych działań, które należy podjąć. Najwyższy czas skończyć już z przyzwyczajeniami z ery MKS-a. Powodzenia i do usłyszenia za tydzień.